Będziesz na vlogu Scooty.
Dawaj salto! Powiedz, co się dzieje.
Próbuję bara, kurczę.
O nie, co zawiodło.
Tory były złe, szyny były złe i podwozie też było złe.
Siema widzowie, jesteśmy na treningówce i będziemy robić sztuczki, ale głównie to ci tutaj, bo ja jestem nieutalentowany. <laughs> Ziup!
<laughs> Odjechałem prawie.
A jakby co, to było specjalnie wylądowanie na 1.8, prawda? Taki miał być trik, do fejki.
Tak, tak miało być, tak miało być. Kurwa, nie trafiłem.
Uuu. Uuu. Żyjesz? O nie! O nie! Jest git! Robi się dobrze.
Leci tail whip.
No dawaj! Au! Co to było za dźwięk?
Teraz jedziemy na pumptrack, ale po drodze musimy oczywiście umyć rowery. Nagram coś nawet.
To było już 360 stopem. Trik! O, weszło mi w przednie koło noga, widziałeś to? Jeszcze tutaj. Nie, nie ma szans. A może na dwójce. O kur...
Słucham.
Ten na hulajnodze to mój syn.
Okej.
Okej?
Okej.
Rozumiesz, o co chodzi?
Streetlight. Tu jakby była odbijka, no tu jest odbijka. I tu jest bany bar.
Nie słucham cię!
Ej, właśnie, nigdy nie robiłem na małym. Uwaga!
Nagrane! Nagrane! Gdzie są rodzice? Uwaga, leci bar na hopie. Kefrol! Dobra, 360 to znaczy 1,8 leci. O kurczę, teraz było bardzo źle.
Dobra, lecę.